Hej, witajcie, tu Weronika Broilo. Witam Was z powrotem na moim kanale All Things Style. Dla tych, co są nowi, zachęcam do subskrybowania, dlatego że w każdym filmiku pokazuję Wam tajniki tego, jak ja się ubieram minimalistycznie. Bardzo lubię rzeczy vintage, z drugiej ręki. Większość mojej garderoby jest w tym stylu. Sięgam po różne właśnie strefy modowe, łączę to razem i powstaje ponadczasowa garderoba, więc tym chciałabym się z Wami dzielić. Zachęcam do wglądu na mój Instagram, gdzie będę umieszczać wiele razy zdjęcia moich stylówek na co dzień i te z filmiku, i te na co dzień, więc tam myślę, że znajdziecie dużo też inspiracji. Czekając teraz na filmiki, które Wam zaproponowałam w poprzednim filmiku, typu właśnie stylizację z wybiegu, skupimy się na marce Saint Laurent, również zrobię tour szafy w najbliższym czasie, pokażę Wam moją garderobę i jak ją organizuję. Ale czekając na te filmiki, chciałabym dzisiaj Wam właśnie pokazać filmik taki krótszy, ale uważam, że bardzo w punkt, bardzo na temat tego, co do tej pory Wam pokazywałam na moim kanale, bo już mija blisko 2 lata, jak go prowadzę i chciałabym w ten sposób Wam przedstawić, na czym się skupiam, jakie mam swoje zasady, znikąd wzięte, stricte takie wymyślone przeze mnie, które po prostu z wiekiem i z doświadczeniem tym modowym i osobistym, niezależnie od tego, czy wybieram sobie stylizację danego dnia, czy idę na zakupy i tym się kieruję, to są zasady, które po prostu przez dłuższy czas zostały przeze mnie wykreowane i dzięki którym mniej tych błędów modowych popełniam. To jest takie moje 10 przykazań modowych, że tak powiem, które chcę Wam przedstawić, bo uważam, że każdy z nas ma takie swoje jakby być, nie być modowe, że tego nie założę, tego nie lubię, ma jakieś takie granice i zasady, według których właśnie robimy te zakupy, czy czegoś się pozbywamy. I to się też zmienia, zmienia się z wiekiem, zmieniają się upodobania, zmieniają się trendy. Są ludzie, którzy bardzo zwracają uwagę na to, co jest w danym momencie hot, a są też ludzie, którzy w ogóle nie patrzą na to, czy coś jest modne, tylko czy jest wygodne, praktyczne i tak dalej. Więc wszyscy jesteśmy inni i ja tutaj nie chcę wrzucić wszystkich do jednego worka, ale mam nadzieję, że tym filmikiem po prostu moje podejście też będzie w jakiś sposób dla Was kierunkiem, w jakiś sposób ukształtować swoją szafę, tak żebyście byli z niej zadowoleni. Więc jakby to jest mój cel w ogóle moim kanałem. Mam nadzieję, że przekaz jakoś też do Was dotrze i do większej rzeszy osób. Zachęcam Was do oglądania tego filmiku. Nie będzie zbyt długi, mam nadzieję, nie będę tu się zagłębiać. 10 zasad modowych, którymi się kieruję, które myślę, że Wam też się przydadzą. Więc zaczynamy. Mniej znaczy więcej, czyli less is more. To znaczy, że tak jak słyszycie, Nie chodzi o to, żeby mniej ciuchów na siebie wkładać, <laughs> tylko tak troszkę abstrakcyjnie do tego podejść. Mniej kolorów na sobie, mniej tekstur, mniej wszystkiego, ale w takim stonowanym właśnie aspekcie. To znaczy, że mniej dotyczy kolorów, czyli neutralnie, fasonów ponadczasowych, typu właśnie prosta marynarka, prosty płaszcz, dżinsy z wyższym stanem, proste takie, klasyczne. Jeśli chodzi o biżuterię, jeśli chodzi o rzeczy, co mamy w domu, czym się otaczamy, jeśli chodzi w ogóle w szafie, to nie chodzi o to, żeby mniej rzeczy posiadać, ale jednak to, jak je razem komponujemy, żeby nie przedobrzyć. I uważam, że to jest złota zasada w życiu. Często nawet relacji społecznych też jest zasada, że naprawdę lepiej jest mieć mniej zaufanych osób wokół siebie, ale takich pewnych niż tutaj niż cały harem znajomych, którym na nas nie zależy, więc jakby to jest złota zasada nie tylko modowa, ale też uważam życiowa, dlatego to jest moje number one. To nie jest jakoś chronologicznie tutaj przedstawione dla Was, to nie jest tak, że idę od najważniejszego punktu po najmniej ważny, bo uważam, że wszystkie 10 punktów, które Wam dzisiaj przedstawię, są istotne. Ale jeśli chodzi mniej znaczy więcej, to na przykład mała czarna sukienka, czy to jest właśnie dłuższa, czy krótsza, sandałki na obcasie i jeden naszyjnik i już jest pewny look na jakieś wyjście, tak? To wcale nie musi być nie wiadomo co. Często mam wrażenie, że ludzie, czy to jest jakaś okazja, niezależnie czy wyjście jakieś rodzinne, czy randka, czy taka tendencja do przesady jest. I uważam, że osoby, które lubią maksymalizm, no bo też jest taki nurt modowy, w którym nosimy wzory, czy tekstury lakierowane i biżuteria duża i wszystko, to też ma swój urok, ale ja jednak jestem zwolenniczką, żeby te takie bardziej widoczne elementy czy rzeczy nosić w takim właśnie mniejszym stopniu. Czyli na przykład mamy neutralną stylizację w prostych kolorach, w prostych fasonach, to wtedy zakładamy po prostu jakieś wystrzałowe buty albo torebkę. Mniejsze takie dodatki w kolorze czy w teksturze robią większą robotę na dłuższą metę. To się tyczy też naszego makijażu, tyczy się właśnie dodatków, więc tutaj chciałabym po prostu przybliżyć Wam, że często ten minimalizm, który widujecie na moim kanale, wypływa bardzo z tej zasady. Staram się zawsze wziąć coś, co przykuwa wzrok, ale jak już jest jedna ta rzecz, to biorąc drugą odejmuję trochę blasku tej pierwszej rzeczy, więc staram się, aby był jakiś fokus na jednej rzeczy w stylizacji takiej bardziej widocznej. Przechodzimy do następnego punktu. Uwaga! Następny punkt to jest jeden lub dwa elementy biżuterii. I tu trzeba być moim zdaniem bardzo selektywnym. Dużo mam takiej biżuterii, słuchajcie, bardziej widocznej, typu właśnie te pierścionki, co mam na sobie. I zauważcie, mam tutaj naszyjnik widoczny i pierścionki. Już żadnych kolczyków nie zakładam, żadnych wielkich bransoletek. Uważam, że fajnie jest troszkę to zminimalizować, węzić do właśnie dwóch rodzajów biżuterii. Jeżeli mamy pierścionek, no to wtedy naszyjnik, jeżeli mamy kolczyki, to może być bransoletka. Grunt to, żeby to nie było zbytnio koło siebie, Żeby za dużo się tu nie działo. Gdybym miała teraz grube, srebrne kolczyki z tym naszyjnikiem, jeszcze te pierścionki, to już wtedy troszkę się dzieje za dużo. Nie jesteśmy choinką, nie ma co się przebierać jakby w kostiumy, tylko podkreślić swoją urodę, podkreślić stylizację i naprawdę czasem niewiele trzeba. Z biżuterią to zależy, jaką lubimy. Jeżeli lubimy taką cienką, tak zwaną po angielsku dainty, naszyjniki takie cienkie, no to wtedy możemy oczywiście warstwować, tak? Założyć 3-4, też fajnie to wygląda. Tak samo to się tyczy pierścionków takich cienkich, małych. Też możemy warstwować, ale jeżeli lubicie taką biżuterię jak ja, czyli taką bardziej masywną, to jednak ta zasada dotyczy bardzo tej pierwszej, mniej znaczy więcej i biżuterię też maksymalnie do dwóch rodzajów. Nie mówię, że do dwóch sztuk, ale do dwóch rodzajów maksymalnie na sobie w danym momencie. Numer 3 się tyczy obuwia. Tutaj chciałabym wspomnieć o tym, co już nieraz Wam mówiłam, a mianowicie o tym, jaka jest wysokość cholewki butów, które nosicie. Jeśli chodzi o cholewkę, słuchajcie, no to staram się, aby jak cholewka jest trochę wyższa, tak do połowy łydki, czyli ani do kolana, ani do kostki, coś pomiędzy. Idealnie wtedy, bo możemy wsadzić pod nogawkę spodni i wystaje nam tylko wtedy ten but. Czy nogawka jest szeroka, czy to są rurki, dżinsy. Jeżeli dżinsy bardzo takie przylegające, no to na dżinsy wtedy nakładamy, czy to z suwakiem od wewnątrz, niezależnie, czy wsuwane, czy z suwakiem. Cholewka generalnie, słuchajcie, ma duże znaczenie do tego, jak proporcja naszej sylwetki wygląda. Jeżeli mamy cholewkę do kostki, to wtedy sięgajmy tylko po spodnie zakrywające tą cholewkę, bo w momencie, jak założymy rajstopy, spódnicę czy sukienkę, to skraca nam wtedy nogi. Niezależnie, czy mamy właśnie cieliste rajstopy, tym bardziej jak są cieliste, to wtedy kontrast buta, jak jest ciemny, ze spódniczką czy sukienką, to wtedy to po prostu nie wygląda dobrze. Jedyne odstępstwo od tej reguły to jak mamy takie zamszowe, w kowbojskim stylu botki, na może takim drewnianym, małym obcasiku, grubszym. To fajnie wygląda wtedy do shortów jeansowych, na przykład bardzo styl festiwalu Coachella, tak ludzie się tam ubierają na różne festiwale muzyczne. To takie zamszowe, fajne buty w stylu tak kolorze kaki czy beżowym, to wtedy jest fajna opcja, czy do spódniczki, miniówki, czy spodenek. Już wiele lat temu, x lat temu, w 07, w 06 tak noszono i do tej pory tak się nosi, więc tu bym akurat powiedziała, że to jest odstępstwo, ale wszelkie inne stylizacje uważam, że krótka cholewka to długie spodnie tylko i wyłącznie, albo długa maxi, taka prawie do podłogi spódnica, zakrywająca te buty. Widzimy wtedy tylko czubek, nie wiadomo, czy ta cholewka jest wysoka, czy nie, tajemnica. Ale w momencie, jak mamy do połowy łydki, czy sięgające takie do kolana, jak najbardziej wtedy możemy nosić do spódniczki. Wręcz, słuchajcie, od jakiegoś czasu bardzo lubię ten look, jak jest właśnie cholewka nie do kolana, tylko trochę niżej i wtedy do tego miniówkę założyć. Ładnie to eksponuje nogi, wcale nam nie skraca sylwetki i polecam tym się kierować. Więc tu chciałam wspomnieć, mówiłam Wam też kilka filmików temu, w ogóle jak dobierać buty i przód butów, jakie ma znaczenie, jaki czubek buta, jakie ma znaczenie w przypadku stylizacji różnych. To też zrobię o tym oddzielny filmik, bo uważam, że to jest głębszy temat.
Dajcie mi znać w komentarzach, czy dalej jesteście zainteresowani takim filmikiem i to też będzie na liście tych następnych. Zasada numer 4 to jest obcisłe versus luźne, czyli tutaj też zaczerpnę tego, co już dla tych, co mnie oglądają, widziałyście nieraz, jak mówiłam, co zakładamy względem tego, co jest u góry, a u dołu. Moim zdaniem najlepiej to jest tak to traktować jak odwrotność, czyli jak mamy obcisłe coś u góry, typu body, czy długi rękaw z długim rękawem, czy z krótkim, niezależnie jaki format bluzki czy body, obcisły, to zawsze to świetnie będzie wyglądało, czy ze spódnicą w literę A, czy spódnicą właśnie maxi, trochę bardziej taką prosty kształt, czy spodnie szerokie z szerokimi nogawkami, takimi naprawdę wielkimi, czy z cargo spodniami, z kieszeniami dużymi, co tam wolicie. Fajnie jest zachować tą proporcję i odwrotnie, tak? Jeżeli mamy coś szerokiego u góry, tak? Typu właśnie szeroki sweter, czy koszula, wtedy fajnie pod tą koszulę spiętą na przykład mieć coś obcisłego, niż zakładać szeroki t-shirt pod wielką koszulę, to już w ogóle będziemy w tym się topić. Więc zasada taka, zarzucamy coś szerszego na siebie, to wtedy coś pod spodem bardziej obcisłego. Tym bardziej, jeżeli to jest na guziki, jeżeli możemy to otworzyć, to żeby to było widoczne. No więc tak jak mówię, szersza rzecz na górze, wtedy bardziej obcisłe spodnie, bardziej obcisła spódniczka i tak dalej. Niemniej jednak możemy robić różne wariacje tego, czyli tak jak mówię, jeżeli mamy koszulę rozpiętą i załóżmy szerokie spodnie, tak jak ostatnio w poprzednim filmiku widziałyście z Bershki moje, to słuchajcie, wtedy mamy pasek w talii, obcisłą bluzkę, czy bokserkę, czy body pod spodem i tą luźną koszulę. I wtedy nie ma znaczenia, że góra i dół są szerokie. Od tyłu by to było widoczne jako po prostu taki szeroki outfit, taki stylizacja oversize, ale z przodu mamy ten top obcisły. Tak samo jeżeli jest sukienka bardzo szeroka, tak? No to też to fajnie wygląda w momencie, jak mamy na przykład kozaki takie obcisłe do nogi. Więc gdzieś te obcisłe versus luźne jakoś to się przemienia. Owszem, zdarzają się stylizacje z wybiegu minimalistycznych marek, gdzie mamy full szeroko. Jest to pewien look, nie każdy się w tym dobrze czuje. Uważam, że też nie każdy by się czuł komfortowo w pełno obcisłym outficie, tak? W stylizacji, która jest bardzo przylegająca do ciała. Nie jest to dla każdego oba rodzaje, więc trzeba znaleźć jakiś złoty środek i w momencie się zastanowić. Jeżeli założyłam już coś szerokiego, no to wezmę coś z szafy obcisłego, aby to nadać temu jakiś kształt, formę. Więc chciałam o tym wspomnieć, bo wiele razy do tego wracam i często się też kieruję tą zasadą. Tak jak dzisiaj mam troszkę szersze dżinsy na sobie, więc założyłam taki golf, sukienko golf z Zara Studio.
Z obszyciami białymi. Tutaj wiązanie beżowe, trochę nawiązanie do starego oblicza marki Celine. Ale widzicie, no mam troszkę bardziej obcisłą rzecz u góry, a dołem już idzie trochę luźniej, więc jakby czy to kształt litery A, czy bardziej mamy prostokątny kształt, coś w tej stylizacji też musi być bardziej przylegającego. Jesteśmy w połowie mojego dzienniczka zasad. <laughs> Numer 5, słuchajcie, mamy kontrasty materiałów. I to jest też coś, o czym wiele razy wspominałam, mam wrażenie, bo lubiłam zawsze takie połączenia nietypowe, czyli jak mamy coś sportowego, typu leginsy z satynową długą koszulą i kozakami na obcasie, ale leginsy takie na pozór bardzo sportowe. Druga sprawa, mamy taką szyfonową jakąś suknię, jakąś taką, co bardziej albo na wyjście, albo w stylu boho. Załóżmy na to ciężką motocyklową kurtkę skórzaną, czyli ramoneskę. Łączmy takie rzeczy, łączmy takie formalności typu właśnie oversize marynarka w kratę, leginsy, skarpety Nike'a na to zarzucić i New Balance sportowe buty, tak? Coś, co niektórym w ogóle do głowy by nie przyszło, aby to połączyć. Nie dość, że mam marynarkę z działu męskiego z lumpeksu, połączę biorę coś sportowego, co bym założyła na trening i wypad z domu ze skórzaną torebką. To, słuchajcie, już długo, długo, dawno temu się przyjęło, zarówno na street style światowym, tak, moda uliczna, to co celebryci noszą, a nawet to, jak w swoim wolnym czasie księżna Diana się ubierała kiedyś, to też jest świetna inspiracja i wiele osób dzisiaj się ubiera w jej stylu. Bardzo pochwalam jej styl, był bardzo ponadczasowy, więc też nie, przyznam się, że wiele razy zerkałam na jej stylówki z lat 80. I tu jest taka właśnie zasada, że słuchajcie, nie bójmy się wziąć satynowej spódnicy, założyć z nią grubego swetra takiego wełnianego. Spódnica niektórym by się wydawała jak od wyjścia, a jednak bierzemy taki ciężki sweter bardziej codzienny i wtedy jest po prostu miód. Świetnie to pasuje. Kozaki do tego z teksturą, skórzane, cięższe i wtedy jest jakiś taki fajny balans i to wszystko jakoś fajnie współgra, tak? Więc zdecydowanie jedna z moich ulubionych zasad to jest łączenie różnych kontrastów, różnych tekstur. Mamy wyjściowe, dzienne, to wszystko mieszać. Nie powinniśmy mieć w szafie takiego rozdziału, że tutaj mam tylko rzeczy na wypady okazyjne, typu wesela, czy jakieś inne spędy rodzinne, czy cokolwiek, a tu mam tylko codzienne. Łączmy to wszystko razem. U mnie w szafie wszystko wisi razem. Nie wiem, mam bluzkę z cekin, wisi obok long sleeve'u białego codziennego, no bo nie wiadomo, co mi do głowy przyjdzie i jak to razem połączę, więc grunt to jest ta kreatywność i nie bać się ryzykować modowo, nie patrzeć, co ludzie myślą, tylko w czym my się dobrze czujemy. Chcemy wyglądać troszkę bardziej ekscentrycznie, proszę bardzo, nikt nam tego nie zabroni. Więc fajnie ta zasada popycha do takiej odwagi modowej.
której Wam serdecznie życzę. Jeżeli były momenty, gdzie bałyście się czegoś wypróbować, nie bójcie się, bo tylko dzięki temu odnajdujemy swój ciekawy styl. Numer 6 mamy z różnego źródła. I tutaj nawiążę też o tym, co powiedziałam przy filmiku dotyczącym tego, jak kupuję w second handach, czym się warto kierować kupując w second handach, ale tak też ogólnie. Źródła modowe są bardzo ważne, dlatego że nie skupiajmy się tylko kupując na przykład w sieciówkach, tak? I tylko w sieciówkach po pełnej cenie. Raz, że budżet boli, dwa, że mało w tym kreatywności, bo sieciówki, jakby nie patrzeć, wiele razy po prostu kopiują to, co jest z wybiegów i nie ma w tym jakiejś takiej piątej klepki. Więc polecam Wam robić tak. Szukać w second handach, szukać online, kiedy wyprzedaże są i w sieciówkach, tylko jak są wyprzedaże. Szukać na targach, jeżeli są jakieś miejsca, gdzie ludzie wyprzedają swoje rzeczy, na pchlim targu, zarówno to tyczy się mebli, dodatków do domu, jak i garderoby. I po prostu z różnych źródeł. Ja często wchodzę do sklepów, które na pozór nie wydawałyby się ciekawe, a proszę, coś znajduję. Tylko że powiem Wam tak, takie prywatne sklepy, gdzie jest po pełnej cenie, w stylu na przykład bluza za 300 zł, czy sukienka za 600, 500, do takich miejsc nie wchodzę. Uważam, że teraz w dobie OLX-a, Vinted czy lumpeksów naprawdę nie musimy wchodzić w takie droższe tematy marek, które nie są jakoś mega rozwinięte. Powiem Wam, że no, musiałoby mnie coś bardzo zachwycić, żebym po prostu wydała taki pieniądz na rzecz marki, której nie znam. Dlatego bardzo się schylam ku second handowi, vintage rzeczy. I zachęcam Was, żeby właśnie mieć z różnych źródeł rzeczy, żeby ta szafa była różnorodna i trochę droższe, i trochę tańsze, i takie naprawdę na budżecie. Większość mojej szafy jest na budżecie, a niektóre rzeczy wyglądają drogo i na przykład wiele razy ludzie mnie pytali, skąd to kupiłaś, skąd to kupiłaś, a mówię im, nie wiem, swego czasu w Anglii jak mieszkałam, tak? 5 funtów, proszę pani, za marynarkę, która jej się wydawała, że wydałam krocie. Więc naprawdę to nie chodzi, gdzie coś kupimy, ale jak wygląda, jaki jest materiał, czy to przetrwa test czasu, tak? Ile będziemy to mieli w szafie. Więc zachęcam Was do tego i powiem Wam, że dla mnie takim zwrotnym momentem, że tak powiem, to było, jak przeczytałam książkę Nina Garcia. Zdaje się, że komuś z Was w komentarzu też podałam, jak się nazywa ta książka. Black Book of Style, czyli taka jakby czarna książeczka stylu. I w tej książce, zdaje się, że w tej czy w tej drugiej, którą czytałam, już nie pamiętam, bo też jeszcze była druga, Nina Garcia to w ogóle była dyrektor kreatywna Marie Claire, amerykańskiej edycji tego magazynu. Słuchajcie, to mnie bardzo zainspirowało, to co powiedziała, bo mówiła, że dla niej to nie jest jakby coś godnego zachwytu, jak ktoś pójdzie i kupi od stóp do głów rzeczy od projektanta, czy do sieciówki i paraduje w ten sposób, że po prostu skopiował look z wybiegu, czy to żadna sztuka, wydać pieniądze to jest żadna sztuka, a wręcz głupota, jeżeli możemy inaczej do tego podejść. I powiedziała, że o wiele bardziej ciekawi ją dziewczyna, która na przykład ma biżuterię z pchliego targu, kupioną kiedyś na wakacjach, sukienka z vintage, buty od projektanta, torebka z sieciówki i wszystko jest po prostu z innej beczki i wtedy widać, patrzysz na taką osobę i widać, że te rzeczy są naprawdę czymś ciekawszym, innym. To też nie musi być tak, że wszędzie widać marki, loga. To po prostu jak coś jest fajnie dobrane i z dobrego materiału, to widać, że to jest ciekawsze i bardziej w cenie niż że tutaj musimy mieć wszędzie napisane, skąd to kupiliśmy. Tutaj też wrócę do Was zaczerpniemy tutaj trochę wiedzy też z tego filmiku o second handach, jak mówiłam, jak szukać w lumpeksach. Więc mówimy tutaj o męskim dziale. Szukanie w ogóle z męskiego działu rzeczy dla siebie, dla kobiet. To się tyczy też właśnie szaf mężczyzn w naszej rodzinie, o czym wiele razy mówię, bo zarówno koszule, jak i marynarki, t-shirty oversized, świetna opcja, słuchajcie, założenie nawet prostego, dużego t-shirtu od faceta, do tego leginsy na przykład z zapiętkiem, mokasyny, torebka i już wychodzimy z domu, tak? Czy jeansowa kurtka na to. Naprawdę niewiele trzeba, a męski dział daje to, że to są klasyki podkręcone o ten rozmiar większy, więc w momencie jak łączymy właśnie obcisłe z luźnym, to wtedy te rzeczy wchodzą tutaj w grę i możemy naprawdę zadziałać cuda. Uwielbiam, jak na przykład jest bardziej obcisła sukienka pod spodem, marynarka oversize, jakieś duże kolczyki. Niewiele trzeba, naprawdę. Zwykła szara marynarka może być z szafy męża. Czy taty, czy właśnie idąc do second handu, czy nawet do Zary na męski dział wchodzić, do sieciówek. Nie bójcie się tego, to żaden wstyd, a wręcz potrafi podkręcić stylówki jak nic innego. Więc dla tych, co jeszcze nie wypróbowały takiej zasady, to zachęcam Was. Od wielu lat to stosuję i bym naprawdę nie cofnęła się do stricte takich klasyków elementów garderoby damskiej tylko i wyłącznie, bo tak jak w lumpeksach w Paryżu byłam z Maxem, pokazywaliśmy Wam, że był dział marynarek damskich, gdzie wszystkie były taliowane jak od garsonki, i był dział męski, gdzie naprawdę można było poszperać po fajne rzeczy. Zostały nam jeszcze trzy zasady. Numer 8 to jest sięganie po wzory, ale w taki sposób, że mamy tylko jedną rzecz wzorzystą w naszej stylizacji. Czyli załóżmy, jeżeli mamy fioła na punkcie zeberki albo panterki, jakiekolwiek wzory czy grochy, no każdy lubi co innego albo w ogóle nie lubi, ale jeżeli mówię ze swojej perspektywy, jeżeli miałabym wdrożyć wzory do mojej stylizacji, to przykładowo bym na przykład sięgnęła po botki w zebrę brązowo-czarną, które już też przejawiały się na moim kanale. Zauważcie, że jak to zakładam, to wtedy nie noszę jakichś wielkich innych wzorów, tylko jest skupienie na tym bucie. Typu właśnie bym założyła biały t-shirt, ramoneskę skórzaną, kurtkę, dżinsy i te buty takie, które stanowią wtedy główny punkt stylizacyjny. Jeżeli mamy na przykład pasek w zebrę, tak? Przykładowo, bo mam też taki biało-czarny, to bym go założyła na przykład na talię, na marynarkę, sukienkę do tego czarną, tak? Sandałki na obcasie i białą torebkę, żeby nawiązać do paska kolorem torebki, ale nie tak, że mam tutaj zebrę na pasku, zebrę na butach na przykład, no to już byłoby dla mnie wielkie no. Więc starajmy się jednak mieć takie rzeczy ciekawe w szafie. Mówię właśnie o wzorze zwierzęcym, czy grochy, czy paski, ale nie łączmy dwóch takich samych wzorów ze sobą lub różnych. Bywa, nie mówię, że nie, bo bywa, że tak, że mamy małe, nie wiem, kwiatki z grochami, sukienki są takie połączone, co też ciekawie wygląda dla kogoś, kto jest maksymalistą i lubi tego rodzaju właśnie mieszania kontrastowe we wzorach, to jak najbardziej, ale w przypadku, jeżeli lubimy na przykład jakiś wzór i założenie go po prostu w ilości w stylu 4 rzeczy na sobie, czy 3 z tym wzorem, to już się robi po prostu tak zwany overkill, czyli już po prostu za dużo. Więc znajmy ten umiar. Wzory są fajne, potrafią naprawdę wydobyć stylizację, ale na przykład jeżeli mamy t-shirt czy long sleeve, paski pod jakąś odzieżą wierzchnią czy długim swetrem, no to już nie róbmy w paski spodni do tego, tak? Czy spódnicy. Jakby znajmy taki umiar, że jedna rzecz we wzory naprawdę wystarczy, żeby resztę stylizacji neutralnej fajnie podkręcić. No i też taka zasada dotycząca już tym razem nie wzorów, a kolorów. Mamy numer 9, który się skupia bardzo na kolorach. I tutaj sobie zapisałam właśnie zasadę 3 kolorów, o czym też już może słyszałyście gdzieś indziej, na pewno na moim kanale słyszałyście o tym, bo też do tego wracam niejednokrotnie. Słuchajcie, 3 kolory, czyli mamy tak, na przykład czerń, szarość i biel, tak? Nie wprowadzam już tutaj żadnego zielonego, czerwonego albo nie wiadomo co jeszcze. Nie mówię, że mi się tego nie zdarzało robić, zdarzało mi się nieraz, może nawet do niedawna coś zrobiłam takiego, że dodałam kolor, ale to nie jest złe dodawać kolor, ja nie mówię w tym aspekcie, tylko mnie po prostu nauczyło latami jakby odnajdywania swojego stylu.
Te lata mnie nauczyły, że jednak w umiarze kolor robi lepiej, tak? Więc jeżeli już chcemy założyć ten czerwony, czy różowy, czy jakkolwiek, załóżmy go na przykład z beżowym, beż, biel i róż. Już jest fajnie, tak? Bo można zarzucić właśnie koszulę różową na full stonowany beżowy look, albo skupić się na torebce, albo skupić się na butach i wtedy faktycznie mamy te trzy kolory, tak? Moimi faworytami to oczywiście beż, czerń i biel. Uwielbiam to połączenie. Załóżmy na przykład kaki, tak? Ciemnozielony, taki mdły, w połączeniu z brązem i z bielą. Jak najbardziej. Ta biel też zawsze jest fajnym elementem. Biel, kolor i coś neutralnego, tak? To jest jakby taka zasada, którą się warto kierować. Albo jeżeli robimy stonowanie, to czerń zawsze też do stonowanych kolorów, typu szarość czy beż, czy właśnie jak możemy zastąpić czerń granatem, ale też nie bójmy się łączyć właśnie granat, czerń i szarość, tak? To takie różne takie w takiej bazie kolorystycznej tkwić i różnie to mieszać, bo ja uwielbiam takie neutralne podejście do tego, że wszystkie te kolory można mieszać razem. To nie jest tak, że coś do czegoś nie pasuje. Czy to brąz z zielenią i z granatem, czy granat, czerń i taki burgundowy kolor, tak? Różnie można to mieszać, więc taka zasada trzech kolorów jest złota, naprawdę. Nie dodajmy więcej niż 3, 2 czy 3, super. Zauważcie, że zarówno z biżuterią, właśnie, czy wzory, wszystko jakby razem jest połączone i wraca do tej pierwszej zasady mniej znaczy więcej, więc jakby tu jest ten pierwszy punkt był taką esencją do tych innych punktów, które Wam dzisiaj przedstawiam. Mamy, słuchajcie, numer 10. Finalnie chcę Wam przedstawić coś, co jest, uważam, równie ważne jak pierwszy punkt, czyli baza z klasycznych rzeczy. Baza z klasycznych rzeczy, czyli po prostu mieć taką fundamentalną garderobę, słuchajcie, kapsułową tak zwaną, mieć bazę składającą się, załóżmy, może z 10 rzeczy, z którymi codziennie mieszamy, robimy stylizację na nowo, typu biały t-shirt, biała koszula, niebieska koszula, czarny t-shirt. Już mamy 4 podobne, tak? Dżinsy niebieskie, dżinsy białe, czarne cygaretki, czarna spódnica, płaszcz wełniany i ramoneska skórzana. Uważam, że jakby ktoś miał właśnie te rzeczy, jesteśmy w stanie budować na tych rzeczach inne stylizacje, używając innych, bardziej fikuśnych rzeczy w szafie, typu właśnie grubsze swetry, czy jakieś bardziej widoczne buty, torebki, paski dodawać i tak dalej. Ale trzeba mieć taki fundament basic rzeczy, aby móc ten styl podbudowywać właśnie wtedy biżuterią, czy dodatkami, czy jakimś wszelkim innym ubraniem, który doda tej rzeczy pikanterii, tak? Więc jakby to jest moim zdaniem bardzo ważny punkt. Jeżeli mamy zacząć budować styl od nowa albo go zmienić troszkę, podrasować, zauważmy w szafie najpierw, wyjmijmy i zauważmy, co jest takie klasyczne. Nie mówię, że żeby te rzeczy się kojarzyły z tym, co nosimy do pracy, załóżmy, no bo są osoby, które to, co wymieniłam, często noszą właśnie do pracy.
koszule i tak dalej, ale chciałabym, żebyśmy wyszli z tej jakby strefy i jednak te klasyki używali na co dzień, na inny sposób, tak? Koszulę założyć na t-shirt na przykład, do leginsów, do sportowych butów. Nie bać się nosić sportowych butów też do spódnic, typu właśnie satynowych, jak wspomniałam. Więc to wszystko się razem przenika. Uważam, że te 10 zasad chyba widzicie dla tych, co oglądają mnie do tej pory, dlaczego to jest tak pode mnie zrobione. Ja się dzielę właśnie z Wami w moim podejściem do stylu, który mam nadzieję, że też w jakikolwiek sposób Wam otwiera oczy. Nic nie chcę tutaj Wam narzucać, ale mam nadzieję, że podzielicie się ze mną, czy same też używacie takich zasad, czy już było to właśnie w Waszej głowie, że faktycznie też tak się ubieram, czy jednak jest coś nowego tutaj w tych 10 punktach, które Wam dzisiaj przedstawiłam, co wdrożycie u siebie. Więc dajcie mi znać. A tymczasem w tym tygodniu zabieram się do kolejnych filmików, które Wam obiecałam, więc wracam do Was w najbliższym czasie, już się nie mogę doczekać. Ściskam Was mocno, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że to było dla Was ciekawe i do następnego. Hej!